No to chuj z tą nagrodą, to przepada. No to daj, XD. To tylko zobaczę twoje poprzednie wiadomości. To jest on. Dobra, to jest widz, 2 miesiące temu suba. Wow, śmietnik się odpalił. No to niestety, kolego, traci nagrodę. To jest tak zwana lekcja dla was, kurwa, niemiłe. Bo jak ja patrzę na loading screenie, co wy piszecie, taki chuj, kurwa. Nie ma. 7K w p***. Było być milszym na początek, <clears throat> to byś dostał. Ale witam wszystkich oczywiście widzów. Widzowie, udało się załatwić tego partnera technologicznego. Ja chciałem teraz już od piątku rozdawać od dzisiaj, ale ich kampania startuje dopiero za tydzień, więc za tydzień będę rozdawał. Zakiel policzył, ile jest pieniędzy w tym sprzęcie. To nie wiem, ile tam jest. Dużo. Widzowie, no dużo, no około 500 zł. <laughs> Akurat powiem wam tak, 500 zł to jest dużo i proszę się k***a nie śmiać, bo 500 zł to jest dużo.
Wybieg.
<laughs> Co to jest?
Mid wybieg.
Dobra, to jest jak ja wchodzę na Twitcha, bo oczywiście już nie wchodzę na apkę mobilną, bo to jest tą apkę. Natomiast <clears throat> no już myślałem, że Szeli ma streama, nie? Ale co wchodzę, to Szeli tak, przed turniejem przygotowania. On chyba myśli, że ten turniej na Narodowym to ESL organizuje, nie? <laughs> Dzisiaj tak, 11 godzinek. Pięknie. I nawet chciałem go zaprosić na biuro, ale no nie odpisuje ten chłopak. Prawdopodobnie doszło do niego, chyba doszło do niego, co mówię o nim poza streamami. <laughs> Nie no, Peter, nic o tobie nie mówię, natomiast wiem, że byłyby problemy z dołączeniem do lobby i pewnie Piotrek też jest zmęczony, chciałby sobie odpocząć po 11 godzinach streama. Gdzie czas na treningi, jeszcze treningi, pewnie 2 treningi do turnieju, to jest... Ciężko jest. Czy mógłbym sprawdzić tego klipa? 4 dni temu.
I co to?
Co jest? O Boże.
O matko.
Co pani tutaj?
Co pani tu robi?
Dzień dobry.
<laughs> Dobry wieczór.
Jest pani tutaj...
Co pani tu robi?
Co pani tutaj robi?
A tutaj wie pan co, zwiedzam sobie dziś.
Tak?
Jak panowie.
No tak?
Tak.
Okej.
Proszę nie świecić w oczy tak, bo...
Dobra.
Dziękuję.
Nie boi się pani?
Pani nie podchodzi, bo ja jestem tak...
O, w Amara typie.
Czemu?
Ja mam pobitą czaszkę, serio.
Też przerażony.
Czemu? Co się stało?
My jesteśmy mega przerażeni tym miejscem generalnie. Serio.
Poważnie? Tak się stało źle?
No. Tak.
Ja dostałam tutaj od nożownika, to jest
<laughs> O kurwa, ja dostałem tutaj od nożownika.
No.
Tak się stało źle?
Tak.
Ja dostałam tutaj od nożownika, to jest fakt.
To jest fakt.
Tak?
<laughs> To jest fakt.
To czemu pani tu przychodzi?
Proszę, bo tu mieszkałam.
Aha. No i aha. No dobra, ale ten shot jak Trela niby coś tam kurwa. Ja widziałem <clears throat> jak konia. I on na grupie pisze, że on plaster naklejał na palec, czy coś takiego?
Zatrzymałem się.
Przewrócił się z tym ciężarem spell.
Oj, oj.
Źle.
Mamy złoto, widzowie. Spruta do Szeligi.
Sam dwóch, k***a.
Tak, 15 kurwa.
No ta, bo Szeli 3 kile raz jest kotem ostrym.
No ale lepszym od ciebie.
Ja
Dobra. Cię pies.
Ciebie też.
No.
Bo się do mnie, k***a, o co mu chodzi?
No.
Rampa.
Dobra, jestem człowieku, kurwa.
Rampa.
Masz muta,
Fiuta,
Afera. Afera z dupy.
O! <laughs> Ja wiem, bo na końcu jest najlepsze, to jest chuj. Na końcu są takie... O. <laughs> Cicho, bo teraz wjeżdża Neex M. Nie, no dobra, k***a mać, no jakie naklejanie. Jak on może napisać na grupie plaster naklejałem na palca, czy coś takiego? No i co? I po robocie. Plaster naklejałem, posłuchajmy. Bruce? Ja wiedziałem na Twitterze, jak ten random Bruce mówił, że kupił se majtki jakieś używane z tych automatów, nie? To tam już jest... To jest dobry czerep już. Twój stary na weselu. <laughs> Ja pierdolę, ten to ma dopiero czerep, kurwa. Ja pierdolę. Pani napierdolę greedy. Aha. No to pozdro. On się Wisamu zamienia. No oni pewnie podobny rocznik i podobne imprezy, no. Oni powinni kanał razem założyć w ogóle. Ale byłoby pitosu, widzowie. Oni by robili tak. Niedziela 15 vlog, a poniedziałek 15 skrzynki. I jest k***a, chłopie, jest... Wącha te majtki.
Szybko.
Ale co tam serio, bo jeśli to widziałem to gdzieś, k***a, ale to serio są, tam serio, serio są te k***a automaty z używanymi gaciami, to musi być pis na wodę.
Ale
Ja dobra, bo się k***a tego <laughs> kręcę, k***a mać.
czemu od tej strony?
Nic nie.
Dobra, nie mogę tego oglądać, nie? <laughs> O k***a mać. Ale to nie są noszone? No jak k***a, właśnie chyba całość polega na tym, że kupujesz noszone gacie, czy nie? Shelly Donate 11,5 koła.
Co jest kurwa? Co jest? Mistrzu, ty jesteś p***ny!
Co się stało?
Ej, gość mi wysłał 11 500 zł!
Kurwa, to jeszcze nie wiedziałem, żeby ktoś za tatuaż na walce Tipli płacił. Widziałem, jak raz streamerowi Jawor przelewał tam niedopłatę za produkcję piosenki, ale żeby za tatuaż w Tipli. Nie no, akurat to się śmieje, no. Kurwa, zobaczcie widzowie, uczcie się, top donator 40 koła. Ile, jak sprawdzić, ile tu jest top donator? Sprawdzam to. Tipply. O, dobra, zalogować się trzeba, to już nawet nie wiem, jakie tam jest hasło. To z tym, co? Nie wiem, jakie mam hasło. Nie pamiętam hasła. Ej, czekaj, kurwa, to poczekaj, zalognę się, jak ja tu mam hasła, nie pamiętam, to może jakieś zaskórniki są z donate'ów. Hasła nie pasują do siebie, <laughs> no i w porządku. Wypłaty. Ale jaja, kurwa, zapomniałem o tym. Dobra, to sobie to wypłacimy, wiecie, widzowie. Ale kurwa jaja. No dobra, ranking wpłat od widzów. O, jak zrobić, że całe życie? Zaskórniaki. Nie, na ZAiKS-ie mam mało, na ZAiKS-ie mam, tak, nie wiem, czy to można się dzielić. Tam mam chyba z 74 koła niewypłacone na ZAiKS-ie i to jest przez to, że ten gruby, co robi teraz tą bandę, papierów nie złożył i tam dużo na przykład jest, albo mam na przykład piosenki, gdzie twórca nie jest pozgłaszany. Mało? Aha, no dobra, no to XD. No dobra, to powiedz sobie, ile piosenek wyprodukowałem, co mają na przykład 20, 30, 40 baniek, chłopie, i nawet nie jestem wpisany w kredytach, ale jestem wpisany w twórcach ZAiKS-owych. O tym mówię, nie mówię, że to jest, że kwota 70 tysięcy złotych jest mała. To źle się zrozumieliśmy, tak zwany fuck up, tylko mówię o ilości tych piosenek i na przykład duża ilość artystów nie wpisała się do ZAiKS-u, bo ich kariera muzyczna polega o nagraniu po wioskach, a nie graniu w radiach. Natomiast tam są jeszcze pieniądze z repartycji internetowej. Jak sprawdzić top donate? Ranking od daty po lewo. No coś się pokićkało, pa. O, jest. Wyświetlaj wszystkie. Top 2 donator, no niestety do poprawy, tak. Bo to top jedynki dużo brakuje. Jest tu ktoś, kto się interesuje kulturą japońską? Tak, no i lecicie na perma dziwaki. Właśnie to był bait, żeby wyłonić was wszystkich. To tam do nich na IRL, nara. <laughs> No nie, akurat można się interesować kulturą japońską, tylko uważam, że właśnie jak ktoś, nie wiem, ogląda anime i mówi, że interesuje się kulturą japońską, no to właśnie to jest zła nomenklatura. Bo jak możesz powiedzieć, normalnie masz ziomka, co nie wiem, Zna historię Japonii, interesuje się architekturą japońską i masz ziomka, co ogląda anime i zna 14 anime i on, i on, i on, i on! Tych dwójka typów mówią oboje, że interesują się kulturą japońską. To kurwa, no hola, panowie. Dobra widzowie, niesamowite rzeczy się działy w takim razie na Twitchu pod naszą nieobecność, a właściwie moją. Czas na muzykę, bo muzyki jest sporo. No to na początek White 2115. Za tych, co nie mogą.
Fuck.
Ja wam tu powiem, co ja o tym sądzę.
Rozlany alkohol za tych, co nie mogą. Wypiłem do dna, tracę świadomość. Mógłbym tak robić co dnia, lecz nie wypada. Jeśli zabawa to zbrodnia, proszę mnie skazać. Rozlany alkohol za tych, co nie mogą.
No White to wiadomo, ledwo co nabija. Duka. Ale on nigdy nie był dobrym raperem. Ale kurwa bicior i piosenka fajna.
Wypiłem do dna, tracę świadomość. Mógłbym tak robić co dnia, lecz nie wypada. Jeśli zabawa to zbrodnia, proszę mnie skazać. Grill nad jeziorem, siódmy joint. Mieliśmy 18 lat. Dobrze pamiętam tamtą noc i chciałbym ją przeżyć jeszcze raz. Drugi drink Aperol, na niej daj prosecco. Dwa koła na rachunku, na szczęście nie trafiło na biednego.
Nowy masny Jim.
Piję rozchodzącego, na lewą i na prawą jak stereo.
No nie no, też pamiętajmy, że jesteśmy w takich czasach, że no... <laughs> Nie mam żadnej fajnej puenty. Co ty... Ja hejtuję dress code, a White się z nimi krosuje? No nie no, to szacun, kurwa. <laughs> W takim razie to już w ogóle to z tą piosenką. Ja nie hejtuję dress code'u.
Miałam powiedzieć, co gadasz poza streamem?
No, że to jest banda z... <laughs> Ale to nie jest nic osobistego, bo ja ich nie znam. Po prostu całościowo tak. Natomiast nic do nich nie mam, no. A przede wszystkim nie mam nic do Eryka, kurwa, Spoczko. O kurwa, faktycznie jest nowy Masny Jim. <laughs> Ja myślałem, że White nazywacie Masny Jimmy. I chciałem ciągnąć wątek, mówić, nie no, White fajnie tak, kurwa. No jest luka na Masno Gang, to spoko. I jest nowy Masny Jim. Sąsiadka. O kurwa. Ona jest o... To już wszystko jest wiadomo.
Leciałem po bandzie, po łuku chciałem znów bardziej zajarać segandzie, a dobra wena znów najdzie.
Wagandzie.
Znowu problem masz z tym hajsem, ona z innym jest fagasem. Znowu wkurwia mnie sąsiadka, ta pierdolona wariatka. Ona miała blond włosy, które ganiał wiatr, uśmiech fajny dosyć, szczery jak ja.
Ale White ma p***ne, nie? Tam k***a, włącz to gówno, tutaj wszyscy wesele.
Mogła mnie uratować, no bo zmienił mnie świat. Tyle się wydarzyło, teraz został mi gang. Cztery drinki z lodem, piję za skład i do rana ogień. Nie idę spać, ona cargo spodnie, jak modelka, puszcza oko do mnie, ratatata.
Leca dur, zero będą dymy w chuj. Leca dur, wakacje są masne w ciul. Leca dur, zero będą dymy w chuj. Leca dur, wakacje są masne w ciul.
<laughs> 2K24, oni lecą dur.
Wszystko wraca jak bumerang, choć minęły już 2 lata. Ledwo co wjechała wena, znów się pruje jakaś szmata. U nas się niewiele zmienia, trzeba mordo zapierdalać. Taka jest sukcesu cena, wie to każda kominiara. Ona miała blond włosy, które ganiał wiatr. Uśmiech fajny dosyć, szczery jak ja. Mogła mnie uratować, no bo zmienił mnie świat. Tyle się wydarzyło, teraz został mi gang. Cztery drinki z lodem.
No. <clears throat> Dawać następną piosenkę. O, Dicho, ulubiony człowiek.
Swoich. Uszanuj rodziców i szanuj jako rodzic, nie jak domowy ninja, którym bliskim krzywdę robi. Jak taki jesteś, odbij, łobuzie obrzydliwy, Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy.
Szanuj mamę i tatę, siostrę i brata. Szanuj to, co dostałeś, pamiętaj długi spłacać. Uszanuj zdrowie i pielęgnuj w sobie wiarę. Żyj w imię zasad, a dobroć przekazuj dalej. Szanuj mamę i tatę, siostrę i brata.
Mamę i brata, tatę i brata. No i tyle.
Szanuj to, co dostałeś, pamiętaj długi spłacać. Uszanuj zdrowie i pielęgnuj w sobie wiarę. Żyj w imię zasad, a dobroć przekazuj dalej.
Szacunek jest do zrozumienia kluczem, ale niektóre drzwi musiałem otworzyć butem. Mam szacunek do getta, do którego już nie wrócę, bo z tej samej gliny jestem, co żyjący tam ludzie. Nie czuję się jak król, a mam złota cały plecak. Zadziwiłby się tłum, jaki byłem jako dzieciak. Nie umierał we mnie ból, więc rodziła się agresja. Łatwo pociągnąć za spust, trudniej zabrać mamę z getta. Patrzyłem na ludzi, którzy idą na łatwiznę. Wskazali mi drogę, która nie prowadzi nigdzie. Jak na nich napatrzyłem się, zająłem się albumem. Pokazali mi, kim nie być i do kogo mieć szacunek. Mam szacunek w całym kraju, lecz mają mi to za złe. Już nie wrócę do podziemia, choć kupiłem dom pod miastem. Miej szacunek do siebie, to jest najcenniejsza lekcja. Jak skupiasz się na sobie, młody, to nie masz z kim przegrać.
Szanuj mamę i tatę, siostrę i brata. Szanuj to, co dostałeś, pamiętaj długi spłacać. Uszanuj zdrowie i pielęgnuj w sobie.
Fajne. Ale jak ja mam się skupić, jak k***a słucham, a chłop mi się wie, że w Payday 2 jest napad na kasyno? Dobra, następna piosenka. Tym razem wjeżdża Lexi Chaplin.
Dziś musiałam się pożegnać, chciałam wiedzieć, czy to my. Droga jest już tylko jedna, chociaż jedną miała być.
Do refrenu, do refrenu.
Dziś musiałam się pożegnać, nie stać w cieniu tamtych dni. Tobie nic już to nie zmienia, czy na lepsze wyjdzie mi. Nie śpię całą noc, cały czas twój głos mówi do mnie bądź. Nie śpię całą noc, cały czas twój głos mówi do mnie bądź. So why'd you let me go? Why'd you let me go? Why'd you
O, paluch. <laughs> Ale kat fajny. I funk jakiś ty.
Yeah. Yeah. BMW, Dakar Gelb, mordo od Lacoste dres, by
No nie, on robi Jasper Baggy Baggy type song, k***a. To teraz nie wypuszcza, to po prostu już, to wjeżdża jak nie, Jasper Baggy Baggy do tego, pa.
Yeah.
To takie flow ma po prostu teraz.
BMW, Dakar Gelb, mordo od Lacoste dres, by ożywić trochę beton. To z 90sów flex, 00 Sieben, dzwoń po seks. Wareliben na ProSieben, małolaty na trykotach. Jurgen albo Riken, Viva Zwei, DSF. Michalczewski zgarnia wszystko, szumi crash, Love Parade. Na pigułach wjeżdża disco, wszystko fresh, wszystko noj. Na lawetach kadet, mój dom murem podzielony, nadal leci ze słuchawek. Yeah. Gruby bankroll, wszystko retro. Choć nie żyli w tamtych czasach, wszyscy tęsknią. Gruby bankroll, wszystko retro. Nawet jak masz Pegasusa, nic nie wiesz. Charlotte Hornets na starterach, kurtka to kowboje z Dallas. Pierwsze fubu prosto z Bema. Big Mac za piątaka, miałeś bagi, byłeś skate'em. Stare baby wciąż donoszą pięciosekundówki w popie. Znowu dzwoni Hello Moto. Jordan wypuszcza dwunastki, Ronaldo Mercuriale 9-7 na systemie, za 100 funtów sprowadzane. Full color NBA, w każdy piątek jak zbaw...
No uczcie się, dzieciaki, co było w tamtych czasach, bo ja nawet nie wiem. Bo jestem 9-9. Nowa spruta telefonowa Enzo? Oj, to jest ważniejsze.
Halo, siemano Scarface?
No to stary jak świat, banuję się za to, myślałem, że coś nowego podpisałeś, to chłopie z Scarface'em to kurwa pierwsza spruta telefonowa, kolego, tak właśnie ogarniasz. Dobra, jaką jeszcze piosenkę ominąłem? Alberto fit Angelika Anozie?
Ale 64 barsy oglądaliśmy już na streamie.
Wakacyjny smak to mój czas, żeby w końcu odżyć. Jutro muszę wstać, ale czas, że nie do roboty. Podnosimy maszt, słońca blask, skakuje do wody. Myślała, że nie jestem z Polski, tylko z Arizony. Wakacyjny smak to mój czas, żeby w końcu odżyć. Jutro muszę wstać, ale czas, że nie do roboty. Podnosimy maszt, słońca blask, skakuje do wody. Myślała, że nie jestem z Polski, tylko z Arizony.
O!
Opala nas słońce, upija procent, unosi fala na wodzie. W końcu jest lato, wyłącz telefon, zapomnij o tym, co na co dzień. Niebieskie drinki, różowe bikini, ale opala się topless. Ma ciało bogini lepsze niż w Top Models, chyba się w tobie utopię. Od wschodu słońca do zachodu jak cień, mnie nie obchodzi, co ludzie mówią, nawet jak wylewa się hejt. Od wschodu słońca do zachodu jak cień, nieważne czy blok, czy gorąca
Blonde Boys Summer? O kurwa, dobra, to jeszcze sporo tych numerów.
plaża. Zawsze jestem sobą, nie fake, yeah. Wakacyjny smak to mój czas, żeby w końcu odżyć. Jutro muszę wstać, ale czas, że nie do roboty. Podnosimy maszt.
Następny numer 730 Hancho feat Malik Montana i Kazior.
Lecę 200 po mieście z Junią, nie chcę wiedzieć, co będzie jutro. Wymieszałem Red Bull z rudą, głowa pęka, stresy w kółko. Moja pęga i podwórko, moja presja, bo chcę grubo. Kieszenie mają być jak sumo, dlatego że chude nudzą.
Czyli drum and bass.
Dawaj zacząć dla mnie dupą, dawaj zróbmy trochę głupot. Z dymem poszedł właśnie moonwalk, patrz, jak teraz robię moonwalk. Ona sobie flamesy Gucci, miasto w nocy mnie nie nudzi. Znowu kluby pełne ludzi, ona mówi, że chce buzi.
Ona mówi do mnie: zostań dziś, bo bez ciebie kiepsko mi się śpi. Lata w mojej bluzie Givenchy. Mówi do mnie: odpuść, daj mi żyć. Ona mówi do mnie: zostań dziś, bo bez ciebie kiepsko mi się śpi. Lata w mojej bluzie Givenchy. Mówi do mnie: odpuść, daj mi żyć.
Ej, ona mnie kusi i chce się upić. Ucieka czas, on nigdy nie wróci. To tylko biznes, mogę to kupić. Ona da Gucci w zamian za Gucci. Połowa uncji, zawijam cookies. Pęka po prawej mi humor to smutne. Tyle asumpcji, nie chcę się kłócić. Zrobi mi dramę, to kontakt utnę. Mijam kryminał w szarej kijance w 7:11, tak jak Beyoncé. Pyta zostaniesz, są małe szanse. W głowie są nie finansu, na kwiaty. Jedna noc i nic poza tym. Mam na uszach karat i przez nie nie słyszę jej płaczy.
Ona mówi, że nie chce wyjść. Przeze mnie znowu czuje
No Hancho spoko, no. Ale drum and bassik. Kurwa, no nie wiem. White 215 za tych, co nie mogą. A to już sprawdzaliśmy, kurwa, gostek. Blonde Boy Summer, dlatego znowu płaczesz.
Powiedz mi, dlaczego znowu płaczesz? Zapełniłabyś ten cały basen łez. Nie mam siły, znowu kończę z kasem. Gdzie nie spojrzę, to widzę ciebie. Powiedz mi, dlaczego znowu płaczesz? Zapełniłabyś ten cały basen łez. Nie mam siły, znowu kończę z kasem. Gdzie nie spojrzę, to widzę ciebie. Jeśli gram w euforii, byłaś Sydney Sweeney. Masz diamentowy kolczyk, diamenty na szyi. Gdzie nie spojrzę, to cię widzę. Może jest ci trochę lepiej, a ten parkiet znów się lepi, kiedy przez przypadek wylewasz soplicę. Gdzie nie spojrzę, widzę ciebie, o. Ciągle widzę ciebie, o. Stałem wtedy w brudnym tisie, kiedy kupowałem ci figurkę pop. Ktoś pyta, po co mi zawsze na nosie metalowy plaster. Widzę, jak schodzisz na parter.
Czemu jesteście tacy agresywni? No ja próbuję tu posłuchać nutki, a chłopy się tak, 4 k***y. Jak ja mam tego słuchać?
Powiedz mi, dlaczego znowu płaczesz? Zapełniłabyś ten cały basen łez.
Kolego, będę musiał cię zbanować, tak?
Nie mam siły, znowu kończę z kasem. Gdzie nie spojrzę, to widzę ciebie. Powiedz mi, dlaczego znowu płaczesz?
Numer jest spoko, mam wrażenie, że teledysk was po prostu, nie wiem czemu. Ale o co chodzi tu z Majszim?
I lecimy. Miał mnie dodać na Steam. Czekajcie. Mama mi wbiła na pokój, kiedy od gościa snapa. Jezu święty. Ale mamo, czy ja... Ale czy ja to powiedziałem? Nie.
<laughs> Lekka topa. Nowy Enzo. Tutaj nie możemy powiedzieć złego słowa, bo telefon jest w moment. <laughs> No dobra, jakbym odebrał telefon i bym usłyszał, no siema Enzo z tej strony, to bym chyba się wyjął z krzesła, nie?
Lubię duży obrót, a nie stanie w bramie. Znowu szamie mordo, w ćmie śniadanie. Drogie ciuszki, paski, a więc gonię pakiet. A więc kładę lachy na twoją miesięczną wypłatę. Obracam się w kręgu, gdzie musi być cisza, a kurwy tak jak ty tutaj młotkiem się rozlicza. Co druga nie dziewica, co druga nie kumata.
Chciała księcia z bajki, teraz kontakt przez adwokata. Ona to szmata, chuj obchodzi, co powie tata. Dla niej ważniejsze, że dobrze dupą zarabia. Abracadabra, tak wygląda miasto Warszawa. 2-4 hardcore, uważaj, bo jebnie ci pikawa.
Antysemitą nie jestem, raczej Żyda testem. Trzy paki na blacie, peskę gotuję jak Gessler.
Dwie paki na blacie, komin Amdzia w czarnym mersie, a na śniadanie kurwę, uraczyłem krzesłem.
Antysemitą nie jestem, raczej Żyda testem. Trzy paki na blacie, peskę gotuję jak Gessler.
Dwie paki na blacie, komin Amdzia w czarnym mersie, a na śniadanie kurwę, uraczyłem krzesłem. We are not the deal, w kurwę wjeżdżam jak na fuchę. Kontroluj bajer lub spod nosa zestrzyj spuchę. Każdy chciałby zarobić, ale nikt nie chce na puchę. Rozjebany gorzej niż kamagra ma dupę. Ja to wciskam pod pazuchę, autobahn wciskam gaz. Za nami policja, we are not criminal. Habibi was was tu, I'm just hep radical. Hashish Moroccan style, Warsaw la capital. Kawastan critical, kanka alejkum selam. Wjeżdżamy oknami, tutaj nie karnawal. Złapał pedała za łeb, za łeb jak Steven Seagal, Za łeb jak Steven Seagal.
Antysemitą nie jestem, raczej Żyda testem. Trzy paki na blacie, peskę gotuję jak Gessler.
Dwie paki na blacie, komin.
Mi się bardzo podoba. <laughs> Bardzo fajny numer, tak? <laughs> Złego słowa nie można powiedzieć tutaj o chłopakach, no fajnie nawijają. Co to są? To jest Sweet and Sour, a to jest jakiś Boom Poppy.
Sweet and Sour Ej, skąd ty to masz?
To jest...
Kurwa! Ja nigdy takiego nie widziałem!
<laughs> Skąd ja to mam?
Ja!
Ale ładny, różowy taki.
Gabriela! Zobacz!
To jest ten TikTokowy.
Kurwa, kup mi takiego, bo ty jesteś trzeźwa.
To jest dobry?
Weź skocz po sklepach, zobacz takiego.
Ale ja...
No dobra, to test przed Majszim.
Co? No tak możesz jechać.
Dawid, ali...
<laughs>
To on je ubrany.
Chcesz być ambasadorem, a nie znasz wszystkich smaków? No
No właśnie, kurwa, dobra.
No ja nigdy go nie, go w przyrodzie nie ma.
Ole krzywus jebany.
zawiodłeś widzów wszystkich.
Nie no, one to są stare symulacja takiego ma
O kurwa. Takiego krzywego ma kurwa falusa.
<laughs>
Ja
Się gdzie kupił, to ci powiadam.
Gdzie kupiłeś?
Gdzie kupiłeś?
On go gryzie, kurwa, jak pedigree do chuja. Zostaw go. Wycyckaj.
Frajer. Nie, najlepsza lawa.
Ja nigdy go nie widziałem nawet w sklepie.
Czyli przereklamowane w takim razie.
Overrated tak. Nie, może jak się, może widzowie jak on się roztapia i go tak aż to pewnie jest dobry, a ja że gryzę i czuję samo zimno.
To czekaj, idę.
<laughs> To może nie być wcale dobry.
Cyckaj te lody! Ja chłop ma tiktokowe lody, k***a. A mnie w teraz. A ja wypity jestem i nie pojadę nawet.
A powiem ci, że nawet nie czuję smaku jak gryzę.
No bo nie gryź, to się cycka! A weź k***a dziabnij od dołu, co to jest za smak? Ten dolny?
To przecież zaraz dojdzie do niego.
Nie, nie, bo on tak tu że...
Mango.
K***a, to będzie taki se. Lawa top.
Nara.